Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Szanowni Przedstawiciele Rządu. Mniej więcej miesiąc temu, w związku przy okazji debaty nad ustawami okołobudżetowymi, złożyłem wniosek formalny, aby Prezydium Senatu wystąpiło do rządu, w szczególności do ministerstw finansów, Skarbu Państwa, F U S-u oraz F R O N-u o przedstawienie informacji o wykonaniu wpływów dochodów podatkowych i innych przynależnych tym instytucjom oraz uzasadnieniu ich wykonania bądź dobrego, ich niewykonania bądź dobrego wykonania. Dzisiaj stoimy w obliczu debaty nad budżetem i stwierdzam, że Wysoka Izba, a szczególnie indywidualnie senatorowie, będą się w tej debacie, myślę, że poruszać po omacku, dlatego że taka informacja nie została przedstawiona. Nie została zatem przedstawiona połowa informacji o budżecie. Proszę, panie marszałka, o stosunek do niewykonania wniosku formalnego, w szczególności zignorowania tego wniosku przez rząd.